Hejka, z tej strony LEGOmanka i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Sprawdźmy To. Dzisiaj magazyn Lego Marvel Avengers czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za trzeci numer od Blue Ocean oczywiście, a w nim minifigurka Kapitana Ameryki z Tesseractem i odlotowym jetpackiem. Jak Wam powiem, może pamiętacie, kilka miesięcy temu, yy, przeglądając ten magazyn miałam takie W T F, jetpack, dlaczego Kapitan Ameryka ma mieć jetpack, wiecie, o co kaman? Ale w sumie, jak teraz sobie obejrzałam y, Doktora Strange'a Into the Multiverse of Madness, to tam jest taka jedna postać, która też ma jetpack i w sumie to się stało takie, w sumie, niech im będzie. Ale wracając do zawartości, no to pierwszy plakat, y, Łotry na wolności. Szczerze mówiąc, wygląda on kozacko, ten Helmut Zemo, bajka, jakby był kiedyś w magazynie, to bym kupiła na bank. Szkoda, że ten Thanos nie jest, wiecie, w tej y, większej formie, tak jak ten Hulk, no ale nie można mieć wszystkiego. Drugi to jest Iron Man, jak widzicie, tu mamy Hulkbustera, a na dole mamy Tony'ego Starka. Ciekawy pomysł na plakat i szczerze mówiąc nawet, nawet. E, no ale wracając no, do tego jetpacka, no to już on miał po obejrzeniu tamtego filmu troszkę większy sens. Nadal nie jest on duży, patrząc, że Multiverse of Madness nie jest moją najlepszą, najbardziej lubianą produkcją marvelowską teraz. Ej, ale super tutaj Ant-Mana ktoś namalował. Bajka. Oczywiście każda praca na swój sposób jest cudowna. No i kolejny magazyn, no to powtórka. Niestety osiemnastego sierpnia dostajemy War Machine z dużym działem. Bardzo długim, jak tu możecie zobaczyć. E, szkoda, że widać, że niestety ten magazyn trochę idzie w stronę Lego Ninjago Legacy, gdzie no, dostajemy te same minifigurki, no gdzie można by dostać coś innego. Możemy dostać tu Hawkeye'a, moglibyśmy dostać, moglibyśmy dostać Czarną Panterę, tutaj patrząc na ten magazyn po prostu. Ze złoczyńców mogliśmy naprawdę, no Helmuta Zemo dostać. E, no wiecie, no są możliwości. Bruce'a Bannera, mo-, y, tak, Bruce Banner moglibyśmy dostać, Falcona, no naprawdę, naprawdę jest pełno minifigurek, ale nie, no mieliśmy znowu Ironmana, mamy znowu Kapitana Amerykę, y, mamy znowu y, tutaj War Machine'a, no brakuje, żeby był znowu Spider-Man, nie wiem, czy był Spider-Man znowu, <laughs> chyba ma być Spider-Man, szczerze mówiąc, tak jak przeglądałam zapowiedzi innych magazynów, no ale wracając. Tak prezentuje się Kapitan Ameryka w całym wyposażeniu. Trochę pościągajmy z niego. Na pierwszy rzut oka Tesseract, no to Element, który ratuje ten magazyn, bądźmy szczerzy, no bo wygląda kozacko. No i sam Kapitan Ameryka nie różni się niczym od tego, co mogliśmy dostać kilka magazynów wcześniej, nie licząc faktu, że tutaj mamy kilka klocków na krzyż w formie jetpacka, no i niestety nie dostajemy dodatkowych włosków, jak to mieliśmy w poprzedniej minifigurce, wiecie, że mogliśmy sobie pozmieniać formę cywilną, że tak powiem. No ale co począć, tak się prezentuje zawartość tego magazynu. Jak dla mnie średnia, no bo były lepsze magazyny, no i przede wszystkim powtórka minifigurki, no ale Tesseract, jak już mówiłam, ratuje ten numer. No ale co wy sądzicie, piszcie w komentarzach, a ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się, no i cześć, bajo!